Cześć, ja nazywam się Anna Niewiarowska, prowadzę kobiety w menopauzie, jestem mentorką menopauzy, ale dzisiaj chciałabym zaprosić Ciebie na festiwal Witariada, który odbędzie się w dniach 12-14 lipca w Kawęczynie pod Warszawą. Ze mną będzie można spotkać się 13 lipca w sobotę. To, o czym będę mówiła, to do czego Ciebie zapraszam, to oczyszczanie mentalne, to uwalnianie emocji. Będę mówiła dużo o emocjach i o ich uwalnianiu oraz transformacji. Główny nacisk chciałabym położyć na złość menopauzalną, jak ją wykorzystać do swego rozwoju. Także zapraszam serdecznie na spotkanie ze mną, ale również na całą imprezę.